To będzie wiadomość od Twoich aniołów, od energii, które są wokół Ciebie i działają na Twoją korzyść. I chciałyby Ci teraz coś przekazać, jakąś wiadomość. Co to będzie za wiadomość? Co to będzie za wiadomość? Dobrze, te aniołki na razie nie. Może te. Pudełko Boga. Zapisz wszelkie troski, obawy lub pragnienia na kawałku papieru, który umieścisz w specjalnym pojemniku zwanym pudełkiem Boga. Jest to sposób, aby pozwolić Bogu udzielić Ci pomocy. Zobaczcie, spisać swoje intencje, które płyną szczerze z Twojej czakry serca i zostawić to Bogu. To jest wiadomość dla niektórych z Was. Zobaczymy, jaka jest inna wiadomość. Coś się tu odwróciło. Zmiana kierunku. Zmiany, których doświadczasz, zmierzają w kierunku wyznaczonym pragnieniem otwarcia swego serca na miłość i nasze przewodnictwo. Otaczamy Cię ochroną teraz i w przyszłości, więc krocz swoją drogą ku upragnionym celom. Piękna karta. Piękna. Czyli bądź otwarty, otwarta na miłość i będziesz mieć wsparcie aniołów. Co jeszcze? Co jeszcze? Energie, które są wokół Was. A! Anioł stróż, który cały czas przypomina o tym, że jest przy każdym z Was, przy każdej osobie, która ogląda teraz ten filmik. Także to jest Twój przyjaciel, więc poproś o pomoc w Twoich codziennych troskach, w Twoich pragnieniach, w Twoich marzeniach.
Zobaczcie, jak sobie anioły znajdą drogę, żeby Wam to powiedzieć nawet przez TikToka. <laughs> Bo czekają, tak? Mam ciarki na całym ciele, słuchajcie. Wyłanianie się, wyłanianie się. Czyli jest coś, o czym jeszcze nie wiesz, a za chwilkę wkroczy coś cudownego w Twoje życie. Jeżeli są osoby, które mają jakiś okres niepokoju w swoim życiu, nastąpi w ich życiu harmonia. Niektórzy bardzo potrzebują tego na tą chwilę. Co jeszcze? Pamiętaj, że jest koło Ciebie Archanioł Michał. To dla niektórych z Was. To jest taki archanioł walki z mieczem, taki pomagający Wam w takich codziennych Waszych trudach, przez które pomaga Wam przejść ten Archanioł Michał. Co jeszcze? Co jeszcze? Radość. Udaj się w miejsce, gdzie ją znajdziesz. To jest moment, w którym tego bardzo potrzebujesz. Dobrze. Zobaczymy jeszcze tutaj takie głębokie bardzo przesłania anielskie są w tej talii. To dla niektórych z Was. Zrób sobie przerwę. To zadanie na całe życie, nie na jeden sezon. Zejdź z bieżni. Czyli za dużo bierzesz na swoją głowę, za dużo bierzesz na swoje barki i to nie ma być przerwa tydzień, dwa. Odpuść pewne rzeczy, bo energie, które są wokół ciebie i wszechświat uważają, że czas z tym skończyć. I to, z kim to rezonuje, to będzie ta osoba wiedziała. To będzie ta osoba wiedziała, o co chodzi. To jestem też ja, słuchajcie. 3 prace. <laughs> Dobrze, co jeszcze? Co jeszcze? Jakie jeszcze przesłanie? I dla kogo?
Dla niektórych z Was wewnętrzna świątynia. Połącz się z portalem swego serca. Czyli pielęgnuj w sobie miłość. Miłość nie jest tylko do partnera życiowego, czy do dzieci, czy do rodziców. To jest miłość do całego wszechświata. Jesteście połączeni z całym wszechświatem. Pielęgnuj miłość w sobie, ponieważ też jest to największa ochrona. Światło z czakry serca ochroni Cię przed wszystkim, przed złymi energiami, wampirami energetycznymi, przed wszystkimi złymi energiami, które próbowałyby wtargnąć do Twojego pola energetycznego. W związku z tym pielęgnuj miłość w sobie. Dobrze, jeszcze jakieś przesłanie. 10 minut przesłań anielskich. Dla niektórych z Was czas odejść. Słońce codziennie wschodzi i zachodzi. Podobnie jak różne chwile zaczynają się i kończą. Dostrzeż piękno w każdym zmierzchu i wiedz, że jutro słońce znowu wzejdzie. Zakończenie jest tylko początkiem czegoś nowego, a my towarzyszymy Ci podczas wszystkich etapów i cykli. Czyli dla niektórych z Was koniec cyklu i rozpoczęcie całkiem nowego życia. Odwagi. Dobrze, mamy jeszcze chwilkę, więc jeszcze z jednych aniołków. Co jeszcze, aniołki? Mamy jeszcze półtorej minutki, więc co Wy tutaj jeszcze i dla kogo macie? Jakie przesłanie? Jakie przesłanie? Świeże, ekologiczne owoce i warzywa dają Ci zastrzyk mocnej życiowej energii, która podwyższa Twoją duchową wibrację. Tak, jest tutaj nawoływanie do wegetarianizmu, do weganizmu. Może ktoś z Was już dawno o tym myślał i to jest właśnie moment, kiedy chce rozpocząć takie zdrowe odżywianie bez jedzenia naszych zwierząt ukochanych. Co jeszcze? Jeszcze coś zdążymy?
To weźmiemy spod spodu, bo mamy chwilkę jeszcze tylko. O, bardzo ważna czakra podstawy. Wybieraj wyłącznie pozytywne myśli, kiedy opisujesz swój dom, karierę i finanse, dlatego że Twoje słowa przyciągają rezultat. Pamiętaj, tu już światło mi zgasło, bo mi się telefon rozładowuje, ale pamiętaj o tym, że to, o czym myślisz i co mówisz, to to wszystko przyciągasz, więc będziesz miał to, czego chcesz. Więc pamiętaj, żeby myśleć o tym, czego chcesz. <laughs>